Cześć, witam Was z grudniowych Gór Sowich, grudniowych, ale tak naprawdę wiosennych, bo pogoda jak na tą porę roku jest naprawdę wiosenna, bo mamy około dziesięć stopni, także cieplutko, naprawdę nie trzeba się grubo ubierać. E, dzisiaj kolejna wycieczka i coś do pokazania. E, no niestety nie będzie Riese, nie będzie podziemi, nie będzie wilkołaków, także ktoś może się poczuć zawiedziony, a ktoś po prostu nie. Aktualnie jestem na rozdrożu Stara Jodła i w tym miejscu chciałbym Wam pokazać takie dwie ciekawostki, które znajdują się nieopodal tego miejsca. Nie wszyscy o tym miejscu, o tych miejscach wiedzą, nie wszyscy te miejsca znają, a ja Wam je pokażę i być może kiedyś sobie zaplanujecie po prostu wycieczkę w te miejsca, które Wam pokazałem. A o co chodzi z tą jodłą na środku skrzyżowania? W tym miejscu rosła kiedyś również stara jodła, niestety starość nie, nie przetrwała próby czasu bądź warunki atmosferyczne i dla tradycji po prostu została tutaj posadzona nowa jodła i oby rosła jak najdłużej, minimum tyle co jej poprzedniczka. Dotarłem na miejsce, choć nie było łatwo, naprawdę nie było łatwo, bo nie znajdziecie tego na żadnej współczesnej mapie. Jedynie to miejsce, jedynie jakiejś starej po niemieckiej mapie, a tak naprawdę po tych wszystkich latach dróżki się troszeczkę zmieniły, ale co tutaj mnie sprowadza? Otóż coś takiego.
To jest pomnik poświęcony drwalowi, który zginął w tym miejscu podczas, no, pracy w lesie. Prawdopodobnie przygniotło go drzewo. I na no, pamiątkę tego strasznego wydarzenia e, postawiono tutaj pomnik. E, ten wypadek zdarzył się w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. E, drwal, który tutaj zginął, miał na imię Heinze i pochodził z kamionek, które są tutaj bardzo blisko. I to jest właśnie taka ciekawostka, którą chciałem Wam tu pokazać. Niewiele ludzi wie o tym miejscu, ale jak widzicie, ktoś dba, jest ładnie zagospodarowane to miejsce, także ten, kto chce pamiętać, to będzie pamiętał o tym miejscu. No ale turyści tak naprawdę nie są, nie są świadomi tego miejsca, bo naprawdę nie jest tutaj łatwo trafić. A taki dziwnie to tak wygląda, ale zginął tu drwal i o dziwo troszeczkę błądziłem tutaj i nie mogłem trafić, bo po prostu kto przegonił mnie? Drwale, którzy tutaj pracują obo-, obok nadal w lesie. Także no widzicie, jak historia zatacza koło. To jest właśnie to miejsce, które chciałem Wam koniecznie pokazać. I wiecie co? Chyba podeślę pinezkę do tego miejsca, bo naprawdę no, nie jest łatwo tutaj dotrzeć, a nie chcę, żebyście chodzili i też błądzili po lesie. Po prostu Wam to ułatwię. A piły motorowe chyba słychać w oddali, prawda? Bardzo ładny strumień, no ale trzeba jakoś przejść. Ładne miejsce ogólnie. Ciekawe, jak to drzewo tam rośnie na szczycie tej skały. Ale jakoś rośnie. Dobra, jakoś chyba przejdziemy, co? Naprawdę bardzo ładne i klimatyczne miejsce. W strumieniach często wychodzą różne fanty z epoki, także kto ma czas, niech szuka w takich miejscach. A my idziemy dalej do drugiego miejsca, bo już powoli słońce zachodzi. A chcę Wam koniecznie pokazać to miejsce. Kiedyś tutaj w Rościszowie żył sobie właściciel ziemski, hrabia Ernest von Seher-Toss, o ile dobrze wypowiadam jego imię i nazwisko. Żył oczywiście tutaj z rodziną w swoim pałacyku, miał duże posiadłości ziemskie i bardzo dobrze żył tutaj z lokalną społecznością, był szanowany on i jego rodzina. No ale wiadomo, życie się toczy i hrabia w tysiąc dziewięćset siódmym roku dwudziestego grudnia chyba zmarł.
Jego życzenie było to, żeby został pochowany w lesie, w Górach Sowich, nieopodal jego posiadłości. Po tym zdarzeniu, po tej śmierci, tak się oczywiście stało, po śmierci jego rodzina wyprowadziła się z Rościszowa do Ostroszowic chyba. Jego miejsce pochówku to cmentarzyk taki leśny około dziesięć metrów na dziesięć. Ogrodzony był płotem z drewna i z kamienia. Po środku był po prostu wielki krzyż i jego grobowiec na środku. Niestety oczywiście no, cmentarzyk praktycznie nie przetrwał i jest mało znany nawet lokalnej ludności. E, Tym bardziej oberwało mu się podczas prac, jakie tutaj przeprowadzali leśnicy i prowadzili i po prostu zbudowali drogę blisko tego cmentarzyka i pół tego cmentarzyka praktycznie przestało istnieć. I oczywiście czas też zrobił swoje i tak naprawdę to miejsce jest ciężkie do odnalezienia. Ja Wam pokażę, co jeszcze zostało tutaj w tym miejscu. W dwa tysiące piątym roku podobno jeszcze było tutaj widać szczątki trumny, w której był pochowany hrabia. No a obecnie to miejsce jest tak naprawdę już troszeczkę zarośnięte, zdewastowane i praktycznie też tutaj nic nie ma, oprócz jakichś pojedynczych zniczy i mur kamienny dookoła jeszcze troszeczkę się zachował. Tutaj jak widzicie dawny drewniany płot cmentarzyka. Dookoła te kamienie to są e, mur po prostu był kamienny, który otaczał ten cmentarzyk. Troszeczkę starych drzew, oczywiście lipy, jodła, jakby inaczej. Stary buczek, bardzo, bardzo popisany. No i w tym miejscu zapewne znajdował się ten duży krzyż, bo to jest podstawa pewnie do krzyża. I u podstawy, u podnóży tego krzyża znajdował się sam grobowiec, a niestety tyle z niego już zostało. Co się stało z nagrobkiem? Nie mam pojęcia. Być może tutaj lokalni mieszkańcy pamiętają ten nagrobek, może ktoś ma jakieś zdjęcia. Być może został gdzieś tutaj rozbity i leży w okolicy. Ciekawe, czy żyje tak naprawdę rodzina tego hrabiego i czy wiedzą o tym miejscu. Ale nie wiem, czy chcą pielęgnować, bo jakby chcieli pielęgnować, to by pielęgnowali to miejsce. Tak uważam. No ale okej. Okay. Ja wam je pokazałem jako ciekawostkę, kolejną w Górach Sowich. Na dzisiaj to już tyle. I uciekam do samochodu, bo już powoli słoneczko zachodzi.
Odcinek czy był nudny, nie wiem. Ja na pewno chciałem odwiedzić to miejsce i wam je pokazać i to uczyniłem. A czy wy, czy wy będziecie teraz odwiedzać takie miejsca i czy będziecie też pamiętać, wspominać takie miejsca, to już wy o tym zadecydujecie. A ja wam w kolejnym właśnie dzisiejszym odcineczku pokazałem kolejny raz Góry Sowie troszeczkę z innej strony, troszeczkę inną historię Gór Sowich, nie tylko Riese. Dzisiaj już na tyle. Za mną jeszcze piękny widok na Ślężę i na równiny. Na kamerze to nie, pewnie nie będzie widać, ale oko na pewno cieszy. Okej, e, dzisiaj to już tyle. No i niedługo się wybiorę w teren na pewno z e, jakąś kolejną wycieczką i kolejnym tematem, bo pogoda sprzyja. Chyba że niespodziewanie zaatakuje zima w styczniu w Górach Sowich, ale to na razie prognozy na to nie wskazują. Tym razem, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia gdzieś w Górach Sowich, bądź w Górach Suchych, bądź Wałbrzyskich, bo tutaj ten teren na Dolnym Śląsku naprawdę obfituje w wiele ciekawych, fajnych i zapomnianych wątków i naprawdę jak chcecie, to śledźcie mnie yy, i przede wszystkim odwiedzajcie tutaj te tereny i korzystajcie nie tylko z tej historii Gór Sowich, ale po prostu też z tych walorów turystycznych i widokowych. Cześć, hej!